Jesteśmy w gospodarstwie Esterka, rzekłabym, że w ekologicznym, ponieważ od dwudziestu lat nie używamy żadnych <laughs> środków ochrony roślin. Jesteśmy tu właśnie w sercu gospodarstwa, czyli w kuchni, w której się dużo różnych rzeczy dzieje. No, jakby w każdym gospodarstwie kuchnia jest sercem, więc tutaj się dzieją, dzieje się gotowanie, dzieją się warsztaty kulinarne, różne inne warsztaty ekologiczne, przyrodnicze. No, wszyscy tu biesiadujemy, wspólnie gotujemy. Przeprowadziłam się tutaj w dwa tysiące pierwszym roku, czyli już prawie dwadzieścia lat tutaj jestem i na początku to miało taki charakter bardziej e, mm, taki, że zwierząt, dużo było zwierząt, były konie, kozy, krowa, baranki, e, kaczki.
O, konie były.
Taką też ważną rzeczą dla mnie w gospodarstwie jest rozwijanie bioróżnorodności, czyli żeby tych roślin, owadów, e, ssaków małych i większych było dużo, bo wtedy one jakby współdziałają ze sobą i wtedy nie mamy problemów w ogródku, że na przykład myszy, mszyce nam coś zjadają albo że ślimaki nam coś zjadają. Dużo rzeczy też gotujemy, takich, które są smaczne i ludzie pytają i myślę, że będą wkrótce zwierzęta, czyli kury i koza, bo one też pomagają w permakulturze, dostarczają nam nawozu, a tutaj właśnie nawóz jest bardzo potrzebny. Dzisiaj właśnie przygotuję spaghetti z cukinii i tutaj jak widać są składniki, czyli cukinia, czosnek, cebulka. Cebulka będzie z pomidorami, bo będzie sosik z pomidorów i na to będą kiełki takie na patelnię z, podsmażane. I to wszystko w sumie. Sól, pieprz, można dodać trochę oliwy z chili, papryczką, to jest nasza tutaj, którą robimy też sami. sami. Cukinia jest z ogródka, czosnek z ogródka, cebula też z ogródka i pomidorki też z ogródka. A jeszcze będzie ten, ta bazylia piękna do tego dodana, no bo do spaghetti bazylia jest niezbędna. <laughs> Tak, czyli, a tu jest taki przyrząd, którym skręcę tą cukinię i zrobię z niej spaghetti. Spaghetti. I to jest tak, tu są takie dwa rodzaje, troszkę szersze i troszkę węższe. Damy na ten szerszy. I to spaghetti z cukinii się robi tak.
O, i są takie kluski, że tak powiem, taki makaron. Troszeczkę damy oleju. I teraz wrzucimy cukinię już. Jak za chwilkę tutaj właściwie to już może być. A ona będzie sobie pomalutku. Ją długo nie można właśnie gotować, tylko chwilę. Sosik się robi. O, cukinia jest już, bo ona ma się tak, ma być taka al dente. Także cukinia się zrobiła. I teraz przyprażymy kiełki. O, soczewica. Także w sumie to skończyliśmy. Teraz będziemy nakładać na talerze.